Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na premierze wznowie zdrapki Super Mega Pensja. Zdrapka za 20 zł. Tak się prezentuje. Mamy główną wygraną 412 tysięcy od razu i po 7 tysięcy co miesiąc przez 7 lat. Poza tym mamy takie wygrane. Coś mi tutaj nie łapie ostrość. Możemy od 20 zł jeszcze do 50 tysięcy. Ja mam na dziś przygotowane 3 sztuki. I zobaczmy, kupowałam po pracy, także już były przebrane, ale mam nadzieję, że coś jeszcze tutaj dla mnie się zostało. Będzie całą widać, będzie. No dobra, wkład 60 zł oczywiście i szukam 29, 46, 6, 43 i 9. Fajna warstwa. I mam tak, 44. No to nie fajnie. 17 nie ma, 35 nie ma, 8, 27, tutaj nic, 47 też blisko, 21, 1, nie mam, 4, nie ma, 11, nie ma, 29, a jest 29, jest siódemeczka wygrana, 7, to już obok, 23, nie ma, 26, 34, nie ma. No to dalej 18, 37, 12, 28 i 48. Tutaj nic. I ostatni rządek 41, napis, no to już nic, 45, 25 i na końcu 50. Jedna wygrana pod 29, skrywa się zwrot, ale jest. Oglądałam już wasze premiery, także też fajnie niektórym wypadło. <clears throat> Dalej mam z numerem 11. No to zobaczmy tu. 9, 48, 10, 34 i 41. Takie liczby.
A mam 46, 39, 32, 12 i 19. Tam zaczynałam bokiem i była wygrana. Tutaj <clears throat> nie zaczynam od boka. 28. Zobaczymy, czy coś wpadnie. 8, 6, 35 i 45. 49, no blisko. 43 też nie ma. 42, ale się uparli. 27, nic. 36 nie ma. 14 nie ma. 26, napis i 5. Ostatni rząd. 4, 11 to numer zdrapki. 1, 48. Zobaczcie, jest wygrana. I 2, a tutaj 4 dychy, czyli już mam na 0. T i T. Dobra. Pod 48 jest 40 zł. Został numer mi, numer 14. To zobaczmy tutaj tą czternastkę. A wygrywa 13, 4, 1, 42 i 17. A mam 21, 26, 19, napis i 23. Poproszę jeszcze jeden napis. 10 tutaj nie ma, 45 nie ma, 44, 2 to blisko i 38 nie ma, 27, 18, 33, 31 i 41. Dalej 16, 36, 37, 43 i 14. I ostatni tu rząd jest 12, 6, 8, 22, i 24. Wychodzi, że ta czternastka, tak, na 14 nie ma nic w 14 numerze. Tu mam jeszcze śmieci, ale za to na 60 zł mam 60 zł zwrotu <clears throat> w numerze 7 i 11. Wpadło tutaj 40, tu 20, więc w sumie premiera na 0. Wszystkim bardzo dziękuję za komentarze, subskrypcje i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!